Na drugą kawę zaprasza Ludowa Bar.
Dzień dobry, w drugiej kawie witam Maciej Nowak. Moim gościem jest Tadeusz Jarmuziewicz, kandydat Platformy Obywatelskiej na prezydenta Opola. Witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu, witam Pana serdecznie.
Wrócę do sondażu N T O. Drugie miejsce, druga tura, ale poparcie mniejsze niż to, które sondaż daje Arkadiuszowi Wiśniewskiemu. To jakoś pana zmartwiło?
Nie, no to, to znaczy taki jest aktualny rozkład poparcia. Maraton się wygrywa, jak się jest na mecie, nie na trzydziestym kilometrze, czy, czy, czy po pierwszej połowie meczu, jeżeli już mamy, bo zdaje się, że nam dość dobrze retoryka sportowa idzie, to
Mm, czyli... <laughs> Tak, czyli jesteśmy jeszcze w, w biegu.
jesteśmy w biegu. Ja takie mam refleksje swoje, bo myślę, że dobry moment do, do podzielenia się refleksją na temat tego, co się działo do tej pory w kampanii. Z jednej strony oferta merytoryczna, mówię o sobie, gdzie mówię o rozwiązaniach komunikacyjnych, o polityce dla młodych, polityce dla starych, mówię o, o węzłach, o obwodnicy, o lokalizacji mostu. Z jednej strony jest taki, taka propozycja, a z drugiej strony kampania e, od początku oparta na kłamstwach, które pozostali kandydaci z początku zignorowali, ale to się potem stało trzonem kampanii, bo na przykład nawet dwa hasła na, na plakacie wyborczym Wiśniewskiego, które są, z jednej strony kandydat bezpartyjny, a z drugiej strony, że sprowadził inwestorów, machnięte ręką, ale okazuje się, że tak. Sprowadzenie inwestorów to cały zespół ludzi, przede wszystkim w Urzędzie Marszałkowskim, który przyprowadza gotowego, obrobionego inwestora do Urzędu Miejskiego, który, gdzie urzędnik, wiceprezydent wykonuje swoje obowiązki. A z kolei wielkim nadużyciem jest mówienie o e, listach bezpartyjnych, o kandydacie bezpartyjnym, znaczy nazwałbym to, bo de facto jest bezpartyjny, natomiast jeżeli e, królują na, na miejscach pierwszych członkowie Solidarnej Polski, jeżeli wśród nich są narodowościowcy i kibole, kibole, którzy wczoraj na stadionie Odry obwieścili, że właśnie są w Warszawie, jak Państwo widzieliście, czymś innym się zajmowali, e, to trudno takie listy nazywać bezpartyjnymi. I, i ta legalizacja kłamstwa nastąpiła przez to, że pozostali kandydaci chcieli się w jakikolwiek sposób skupić na tym, żeby mówić coś w ramach swojego programu.
Mhm, mhm. Ja wrócę do, do, do tych inwestorów, bo to jest tak, że to jest gra zespołowa, to nie tylko Urząd Marszałkowski, ale też P A I S jest w to zaangażowany.
Oczywiście, że tak.
Ale myślę, że gdyby zabrakło jednego elementu pod tytułem dobrze przygotowane tereny przez gminę, to ta układanka by nie wypaliła.
Ale no to dobrze, no ale proszę zobaczyć, to w takim razie ten, tylko ten jeden z elementów się chwali.
To powinno być w jednej trzeciej sprowadziłem inwestorów, tak?
I do, no nie, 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 nie dzielmy tego na ułamki, natomiast jest nieuczciwością przypisywanie sobie całości zasług.
Czy w jednej trzeciej odpowiadam za sprowadzenie inwestorów?
Przy tym no było nie było szlachetnym i udanym pociągnięciu. Natomiast to jest nieuczciwe mówienie o tym, że... Znaczy, i to jest kolejny element kampanii wyborczej mojego konkurenta, gdzie mówi, E, o zawłaszczeniu wszystkich osiągnięć i Rady Miasta, i prezydenta, że w zasadzie bez niego by to, <laughs> przepraszam, nie pojechało, że gdyby nie Wiśniewski, to w zasadzie wywrotka tego miasta. I, i, i to
Dobrze, ja chciałbym się teraz skupić trochę na pana programie, bo tak z każdym z kandydatów tutaj rozmawiam o programie, żeby Opolanie mogli podjąć tę decyzję nie politycznie, a merytorycznie. O tramwaje pana już nie będę męczył, bo one są przerobione, że tak powiem, na, na wszystkie strony, ale chciałem zapytać o, o Ale nie, nie chodzi o unikanie.
ja nie unikam, proszę pana, bo to znowu propos systematyki kampanii, bo
Chciałem zapytać o szynobusy, o pana stosunek do szynobusów, bo ten pomysł pojawia się w propozycjach kilku innych kandydatów.
ja mam nad innymi kandydatami tą przewagę, że jestem inżynierem i zajmowałem się na pierwszej linii frontu inwestycjami transportowymi co najmniej sześć lat. W związku z tym dyskusja z nieinżynierami, z tymi, którzy nie decydowali o tym, jak są ulokowane inwestycje transportowe, w tym szynowe, jest dość kłopotliwa, bo to raczej z ich strony budzi e, emocje typu śmiech, typu jakieś rozbawienie i jak nie mając partnera, ciężko dyskutować jest o tym, co to znaczy dzisiaj tramwaj czy też szynobus.
Mhm.
Bo to jest płynna granica w tej chwili już. Już, już nie można postawić grubej krechy, co jest co.
Mhm, mhm.
Bo jeżeli my mówimy o tym, że to coś, na użytek tej rozmowy używajmy takiej retoryki płytkiej, e, może jeździć po torach e, tramwajowych i może wjechać na tory kolejowe, może jeździć pomiędzy dworcami naszymi. E, szyny są zrównane z powierzchnią drogi. To coś, co powstaje, te paratorowisko, które powstaje po zbudowaniu torów, jest pasem dla, auto, dla busów, dla autobusów czy dla pojazdów uprzywilejowanych. Tor jest jeden. Nie ma dwóch torów, tak jak klasyczny tramwaj, tylko są mijanki i jest jeden tor. To w kompletnie innym świetle stawia całość. Ja, pozwoli pan, że pobrnę trochę w tym temacie. Jeżeli byśmy zaczęli na Niemodlińskiej, gdzie mamy rezerwę środka drogi i idziemy cały czas prosto aż do skrzyżowania z Wrocławską.
Mhm.
Mamy cały czas środek wolny. Mówię o jednym torze i równo z ziemią. Jedziemy dalej prosto, do ronda. Górą czy dołem bez znaczenia. Swoją drogą będzie most na Odrze w tym miejscu. Jedziemy dalej Nysy Łużyckiej prosto, skręcamy do skrzyżowania z Częstochowską, skręcamy w lewo, ciągle mamy środek wolny. Jedziemy aż do Drobiarskich i to jest ta główna linia, a potem się dopinamy liniami z sypialni opolskich do tego głównego szkieletu.
Mhm. Do torów kolejowych.
I to jest technicznie ten pomysł tramwajowy z finansowaniem zapewnionym między innymi przez ministra rozwoju regionalnego, który był, i z oceną techniczną głównego analityka w Polsce Adriana Furgowskiego.
Mhm.
I w tym momencie rozmawianie z niefachowcami jest strasznym kłopotem. No, ja jako inżynier chciałbym mieć partnera do rozmawiania o szczegółach technicznych, a no tutaj jest kłopot.
Mhm. Dobra, zostawmy te tramwaje, bo jeszcze jest kilka innych ważnych kwestii. Skąd, znaczy gdzie powinna biec trasa tymczasowa, jak będziemy remontować most Niemodliński, który wyremontowany być musi?
Tak, żeby nie trzeba było tej Odry pokonywać wpław.
Mówi pan o przeprawie przez Odrę, czy obwodnicy?
Nie, nie, o, o, o trasie tymczasowej na remont, na czas remontu mostu na Niemodlińskiej.
Nie, uchylam się do odpowiedzi. Tam jest trzy czy cztery warianty. Dostępność do tego typu materiałów gości spoza ratusza jest na tyle niewielka, że jedynie medialne wiadomości, które są kompletnie niewystarczające.
Mhm. Mhm, mhm.
Na przykład, nie wiem, czy pan zapytał któregokolwiek z kandydatów, jakiego rodzaju potoki samochodów się przewiduje w tym miejscu. Nikt nie wie w tym miejscu. Ile się zdecyduje na przykład na przejazd starym, znaczy starym nowym mostem, który jest, nie? A ilu będzie chciało przejeżdżać tym nowym.
Mhm.
Po wejściu do ratusza trzeba będzie się na tym pochylić. Natomiast jedyna deklaracja, jaka może paść z mojej strony, to lokalizacja mostu taka, żeby nie czepiać Bolko z tego względu, że Bolko jest jedno i nie ma miejsc na...
I nie będzie pan sobie strzelał w głowę z powodu adresu.
No, strzelał w głowę.
<laughs> To pan kiedyś powiedział.
No, aha, bo nawiązuje pan do dyskusji z moimi tymi adwersarzami na Bolko.
Dobrze.
No,
Wprowadzenie, taki pan punkt ma w programie, wprowadzenie nowoczesnych, niestosowanych rozwiązań komunikacyjnych w Opolu. O co chodzi?
e, to dobra, bo muszę się wrócić jeszcze do, do biegu kampanii. W pewnym momencie kampania wyborcza przybrała bieg taki, że się dyskutowało o tym, co powiedział Jarmuziewicz, a raczej na temat jego tramwajów. W związku z tym, e, jeżeli my dzisiaj będziemy mówili o tym, że chcemy coś zrobić sami, to jesteśmy skazani na porażkę.
Mhm, mhm.
Jeżeli nasz pomysł, jakikolwiek, nie zasadzi się na ścisłej współpracy z marszałkiem, to e, nie będzie, przepraszam, straszne słowo, synergii środków. To znaczy, jeżeli marszałek coś da i prezydent ten coś da, a cel będzie wspólny, to będzie chleb z tej mąki.
Mhm, mhm.
Jest, jest szansa. I teraz te pięć czy sześć dworców w Opolu wolnych, niezagospodarowanych, które są z punktu widzenia komunikacyjnego wielką rezerwą. Znaczy nie, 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 niewykorzystane kompletnie. A do tego dorobić infrastrukturę w mieście, jeżeli by to miało stanowić fragment kolei aglomeracyjnej, o którym mówi marszałek i od marszałka byłyby pieniądze i od prezydenta, gwarantowany sukces.
Mhm. Jak pan ożywi rynek?
O, to nie ma jednego guzika, który się wciśnie. Kwadratura koła sprowadza się do tego, że nie ma potoków podróżnych, potoków mieszkańców w rynku, bo nie ma restauracji, nie ma restauracji, bo nie ma potoków, bo nie ma mieszkańców.
Bo nie ma mieszkańców.
No i kwadratura.
<laughs> Głodnych.
I teraz jeżeli miasto nie, nie zainterweniuje, nie wbije się klinem z jakąś swoją inicjatywą, to, no, to ciężko będzie doprowadzić do tego, żeby realia rynku ekonomicznego doprowadziły do tego, że to się samo załatwi. Oczywiście e, Doprowadzenie do szeregu wydarzeń artystycznych, kulturalnych z inicjatywy miasta, które miałyby doprowadzić do tego, że są ludzie w środku, na, na, na rynku. Typu e, John Bull, kino alternatywne na przykład. W Opolu w ogóle mamy ciekawą sytuację z kinem. Mamy jedno, gdzie odnoszę wrażenie, że właścicielowi zaczyna się trochę mylić, jeżeli chodzi o cenę. To jest trochę do sprawdzenia.
No, to jest bardzo droga rozrywka.
Tak, to odnoszę wrażenie, że chyba temat do sprawdzenia przez Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów.
Ale są też takie alternatywne kina w innych miejscach w Opolu.
Pan mnie pytał o rynek. W związku z tym, no tak, tak, tak.
Tak, tak. No tu w rynku nie ma alternatywnych kin, tak.
W związku z tym na, na pewno nie ma czegoś takiego, zwłaszcza w ciepłych miesiącach, jak wyświetlanie filmów na zewnątrz, gdzie tradycja opolska jest dobra. Mówię o festiwalu hip-hopowym, mówię o jakichś innych imprezach, które miałyby swoje...
Mhm.
Znowu do tej teorii jednego guzika. Nie ma jednego, żeby doprowadzić do tego, żeby byli ludzie w rynku. Trzeba wygenerować dziesiątki imprez, gdzie przy każdej okazji...
Które tych ludzi przyciągną.
Oczywiście.
Dobrze, jeszcze jedno pytanie na koniec. Polityczne, bo od polityki trochę zaczęliśmy. Pan Ryszard Zembaczyński pana poprze?
A to do, do Ryszarda Zembaczyńskiego pytanie, oczywiście, a nie...
A pan zabiega jakoś o to poparcie?
Proszę pana, jakby Zembaczyński chciał kogoś popar, poprzeć, to by już poparł. No tak, tak się to składa.
A, że tak powiem, wróbelki ćwierkają, że może poprzeć Wiśniewskiego.
No to proszę wróbelków pytać.
<laughs> Zapytam, jak będzie okazja. Bardzo dziękuję. Tadeusz Jarmuziewicz, kandydat Platformy Obywatelskiej na prezydenta Opola, był moim gościem w drugiej kawie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.